Dziękuję bardzo. Teraz pan Zimniok, jedna minuta.
Herr Präsident!
Panie przewodniczący, jeżeli dalej będzie się karać Polskę i Węgry za rzekome nieprzestrzeganie praworządności, powinniśmy raczej skoncentrować na Niemczech, bo zbytnio się je chwali. Mamy wiele skandali w Niemczech. Prokuratura otrzymuje polecenia od góry i stosuje się grzecznie do tego. Albo nasz Trybunał Konstytucyjny od momentu intronizacji pana Habecka wydaje polityczne orzeczenia. No i mamy liczne orzeczenia klimatyczne, że tak powiem. Ale wpływ na wymiar sprawiedliwości nie ogranicza się tylko do Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Administracyjny zapobiegł wydaleniu nielegalnych Afgańczyków w Niemczech. Czy miał on w ogóle świadomość tego faktu rzeczy? Dlaczego krytykuje się Polskę i Niemcy, a nie wymiar sprawiedliwości Niemiec? Bo sędziowie niemieccy podzielają tę ideologię, a tu de facto w tej debacie chodzi tylko o ideologię.
Herr Kollege
Dziękuję bardzo.